Dzień dobry, dzisiaj szybko, krótko i treściwie, czyli Thrunite, najnowsza latarka Thrunite T C dwadzieścia Pro trzy. Kawał sprzętu, wierzcie mi, że to będzie jedna z ciekawszych latarek w mojej kolekcji. Prawdziwy, prawdziwy potwór, można powiedzieć. Dobra, zobaczymy najpierw, co tutaj mamy w zestawie. Bo jak zawsze te zestawy są dość bogate. Mamy etui na karabinczyk, na pasek, neoprenowe. Mamy przewód U S B na U S B C, ponieważ tutaj oczywiście już zasilanie jest z U S B C. I mamy tradycyjnie zresztą sporo akcesoriów dodatkowych, czyli mamy smyczkę, którą sobie od razu tutaj postaram się założyć. Mamy uszczelki, ponieważ latarka spełnia I P X osiem, czyli możemy zanurzać w cieczy do dwóch metrów. I również mamy tutaj uszczelki, które służą do podmiany, jeśli by się nam coś stało w tym miejscu. Czyli mamy tutaj zasłon-, zasłonięty port U S B C i to są właśnie te dwie dodatkowe gumki. Natomiast te uszczelki tutaj okrągłe stosujemy tutaj na połączeniu z baterią, a w tej latarce mamy jeszcze drugie miejsce połączenia, to zaraz Wam pokażę. Co tutaj mamy? Jeszcze mamy metalowe kółeczko. Możemy sobie to zamontować na przykład tutaj i do tego wtedy mocować to na przykład na ka-, karabinczyku. I mamy jeszcze taką malutką gumeczkę. Jest to gumka, która jest tutaj pod włącznikiem. I dobra. Rozkręcamy w takim razie to. I mówię, że możemy to tutaj rozkręcić troszeczkę w inny sposób, ponieważ zobaczcie, mamy w dwóch miejscach mocowania. <laughs> Możemy roz-, rozebrać to w drobny mak. Tutaj mamy całą elektronikę. Tutaj mamy tylko radiator czy tubę na baterię. I tutaj są te właśnie uszczelki, o których mówiłem. Skręcamy porządnie. Ogniwo potężne, pięć tysięcy miliamperogodzin, oznaczenie dwadzieścia sześć sześćset pięćdziesiąt. Składamy całość I możemy włączać. Włącznik jest tylko jeden, tutaj u góry, czasami również są tutaj z tyłu. Włączamy i tradycyjnie jedno naciśnięcie włącza i wyłącza. Przyciskamy i przechodzimy przez tryby niski, średni, wysoki. Dwuklik włącza nam tryb turbo i trzyklik, jak dobrze pamiętam, poczekajcie, raz, dwa, trzy. Tak, włącza tryb stroboskopowy. Długie przyciśnięcie włącza nam tryb świetlika. I teraz pozwólcie mi, że Wam odczytam te dane, które myślę, że Was interesują. Czyli mamy tak, tryb świetlika, czyli ten najsłabszy, sześćdziesiąt dziewięć dni. Tryb niski, trzydzieści lumenów, osiemdziesiąt dziewięć godzin. Tryb średni dwieście sześćdziesiąt cztery lumeny, dziesięć i pół godziny. Tryb wysoki tysiąc pięćset trzynaście lumenów. I tryb turbo, czyli prawdziwa potęga, trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt cztery lumeny, dwieście sekund. Plus później ten czas jakby jest wydłużany, latarka jakby stopniuje moc i kolejne sto dwanaście minut przy tysiąc pięciuset lumenach. To jest naprawdę potwór, bo właśnie jeszcze tutaj podam Wam tylko zasięg trzysta, prawie pięćdziesiąt metrów, trzysta czterdzieści osiem metrów i to jest naprawdę potęga. Yy, tak, możemy tym zrzucać, o, moja deseczka tutaj piękna dębowa ucierpi, do półtorej metra i tak jak powiedziałem I P X osiem. Jeśli chodzi o diodę, którą tutaj zastosowano w środku, mamy Cree X H P siedemdziesiąt H I. I zobaczcie też tutaj to lustro w środku jest zupełnie jakby tak polerowane. Ja bym chciał tylko tutaj wrócić na sekundkę do powstawania tych latarek. Myślę, że to jest naprawdę super przemyślana konstrukcja. Oczywiście któraś z kolei, bo tadadam, uwaga, w moich rękach pojawia się poprzednik, czyli Thrunite T C dwadzieścia V dwa, a tutaj mamy wersję Pro. Wygląda bardzo podobnie, tak? Zwróćcie tutaj uwagę, mam nadzieję, że to będzie widać. Tutaj mamy skórkę pomarańczy i troszeczkę inną diodę, tak mi się wydaje.
I o tym chciałem powiedzieć, że te latarki są modyfikowane, dostosowywane są kolejne elementy. Pomyślcie sobie, że na przykład to lustro tutaj w środku może być troszeczkę dłuższe, głębsze, może być troszeczkę szersze. Ta dioda, która tam jest w środku, ta piguła może być troszeczkę wyżej, wypchnięta, cofnięta. To naprawdę jest mistrzostwo świata dla firm, które produkują latarki, że z tej samej diody są w stanie wyciskać coraz więcej. Oczywiście później zmieniają diody i znowu te wszystkie ustawienia można kombinować. Kawał sprzętu. To są tak zwane throwery, czyli e, chciałem powiedzieć miotacz, to jest szperacz. trzysta pięćdziesiąt metrów, tak? trzysta pięćdziesiąt metrów, więc to świeci naprawdę daleko. Latarka nie jest też jakoś bardzo ciężka. O, tutaj bez baterii to waży ile? Bez baterii waży sto czterdzieści trzy gramy. Całość oczywiście wykonana z aluminium. Nic się z tym nie będzie działo. Idziemy na dwór, jest już ciemno. Poświecimy troszeczkę i zapraszam Was na kolejny film. Link do tego szperacza, szukałem słowa, do tego szperacza tradycyjnie w, w opisie filmu, tak? Jeszcze jedna rzecz mnie tutaj ciekawi i na szybko podepniemy, słuchajcie, tą latarkę do powerbanka, który nam zmierzy. Zobaczymy sobie, jak to się ładuje. Odpalamy i tutaj od razu w trakcie ładowania w tym włączniku jest taka dioda sygnalizacyjna. Teraz jest na czerwono, czyli się to ładuje. Później przejdzie do koloru niebieskiego. Będzie to już w pełni naładowane. I w tym momencie ładujemy szesnaście, prawie siedemnaście voltów na zero przecinek dwa ampera. Więc malutki prąd, siedemnaście voltów. Dobra. Śmigamy w takim razie na dwór, świecimy, a ja z wami się widzę, widzę już niedługo. Na razie, cześć. I zaczynamy świecić. Dzisiaj nam pomaga trochę księżyc. Jaki tryb? Tradycyjnie nie, nie znamy tej wartości, więc musimy sobie tutaj przeklikać. Słaby, średni, mocny. Słaby. Zobaczymy, jak to świeci słabo. Tak słabo, że już troszeczkę coś widać, nie? Myślę, że z tym już można działać i można chodzić. Tryb średni. Już tutaj możemy świecić. Wydaje mi się, że nawet po drzewach będzie coś widać. No właśnie, elegancko. No i dobra, tryb mocny.
I tutaj już księżyc nam pomaga. Tak, mówię, księżyc nam pomaga. I tu już faktycznie widać ilość światła, nie? I to co, co? Teraz tryb turbo, nie? Dwuklik. No i to już jest potęga, naprawdę. Tutaj widać już wszystko i bardzo, bardzo daleko. To są naprawdę mocne latarki. Możemy świecić, oświetlić księżyc możemy, nie? Kawał lampy, nie? Dobra. Tryb świetlika. Myślę, że tutaj dzięki temu, no właśnie, odbłyśnikowi dużemu, również nawet ten tryb świetlika jest widoczny z daleka. Tryb stroboskopowy, uwaga na oczy. I możemy świecić. Widzimy również tutaj tą diodę właśnie, która to jest niebieski kolor. Uwierzcie mi, że jest na niebiesko. Ta dioda malutka, którą teraz zakrywam palcem. Dobra, to wszystko. To jest jedna z moich ulubionych latarek, myślę. Kawał sprzętu. Do zobaczenia. Cześć.